O! Stary, no ale ty to nie blokuj tutaj, ja tutaj mam ważną funkcję w tej bitwie. Wiesz jaką? Będę zbierał od lodówki. <laughs> Mamy tutaj O F G punkt G R. Jakby ta flaga Niemiec niewiele znaczyła, to mamy zawsze dopisek G R, aby było wiadomo, że z Niemiec. No i kolega ogólnie ustawi się na F cztery i będzie mierzył we mnie. I teraz robimy zakład, czy trafi za tysiąc osiemset, czy polosuje mu dwa dwieście. Kto przyjmuje zakład, za ile wejdzie? Ja mówię, że zrobi całe okrągłe zero. Pozdrawiam. <laughs> A dlaczego tak mało? A, mamy technikę. Technika czyni mistrza, panie.
Lisełek siema multi, a twoim kontem jest kosmita z Marsa dwa złote i siedemdziesiąt pięć groszy.
Tego, że mnie przewidział. Ja powiedziałem, że pan z Niemiec zrobi mało, ale że Polski zrobi mało, to nie przewidziałem. No niestety. So... Umbra Nocturno. Już przynajmniej wiem, dlaczego ma takie W N osiem i taki procent wygrany. Kurde, nikt go nie team killuje, no. Szkoda. Chciałem chociaż, żeby go ktoś z team killował. Zabijcie go! Zabić go! A sobie tutaj... A ciekawe, co nie? Że Polak dał sobie flagę Wielkiej Brytanii. Kurna. Może się nie przyznaje. To może nawet i dobrze. Może i dobrze, że nie reprezentuje nas w randomach. Jeszcze sobie daj flagę Wielkiej Brytanii najlepiej. Żeby nie oznaczał nas, polskich graczy.
No ko by two Jeza. P Z D R.
Litrus, trzynasty miesiąc subskrypcji. Bardzo dziękuję. No co by tu jeszcze pozdro. Pozdrawiam również, bardzo dziękuję za subskrypcję numer sto czternaście.